Dzień dobry. Bartosz Górczyński, CIONET Stand Up. Piątek rano. Moim gościem jest dzisiaj Piotr Pawłowski z grupy C C C, szef informatyki i technologii zapewne.
Dzień dobry.
Cześć Piotrze.
Cześć Bartku.
Jezu, jak się cieszę, że mnie słychać, wiesz, bo jestem dzisiaj, mamy od samego rana kłopoty z internetem, ale mamy je na co dzień, prawda? Miewacie je w, w praktyce dużego retailera?
Staramy się to ograniczać. Mamy jakieś backupowe obejścia, zawsze, zawsze jakaś droga kontaktu się znajduje.
Super. Ja, ja dzisiaj jestem na jednej, ja dzisiaj jestem na jednym łączu. Piotr, jakby mnie wyrzuciło, opowiedz o wspaniałej grupie C C C, o tym, co robicie i, i może trochę o technologii. Żartuję oczywiście. Mam nadzieję, że to się, że to się uda. Piotr, w fascynującym miejscu pracujesz. Firma polska zbudowana pewnie ponad dwadzieścia lat temu przez pana prezesa Miłka. Dziś posiadająca grupę kolarską, gigantyczną skalę działalności w całej Europie, posiadająca też wiele brandów. Możesz nam troszkę przybliżyć działalność C C C, bo nie wszyscy wiedzą, nawet wszyscy myślą, że to czerwone trzy, trzy pomarańczowe litery C C C i to wszystko.
Tak, to prawda. C C C to oprócz tych sklepów, które wszyscy dobrze znają jako ta podstawowa marka, to również Gino Rossi, które też stało się częścią grupy, Deezee, e-obuwie. E-obuwie też, też ma swoje brandy, na przykład nowa, nowa platforma e-commerce'owa Modivo. Także staramy się rozszerzać ten nasz podstawowy, podstawowy produkt, jakim były buty, jak to się mówiło kiedyś, demokratyczne, na produkty, które są bardziej fashion, bardziej sportowe, tak żeby to, to portfolio, którym dysponujemy, trafiało w różne, różne grupy naszych odbiorców, różne ich potrzeby.
I zresztą wydaje się, że to jest jedna z najbardziej, jeżeli nie najbardziej fascynująca branża w tej chwili w, w Polsce, na świecie. Ona z jednej strony zasuwa, to byśmy pewnie użyli w rozmowie prywatnej innego słowa, ale ona zasuwa bardzo szybko, nadrabia pewien też technologiczny, nie wiem, dług czy zastój, w którym, w którym była, ale ona dzisiaj jest o tyle ciekawa, że to jest, to jest ten fragment rynku, gdzie naj, jak można powiedzieć tak, najbardziej dynamicznie próbuje się odwzorować, czy też zrozumieć, albo może wykreować potrzeby klienta. Nie wiem, czy masz takie samo wrażenie.
Wiesz co, to jest troszkę tak, że, że tak jak powiedziałeś, że, że to fajna, fajne miejsce, w którym pracuję i tak, to jest, to jest bardzo fajne miejsce, bo mam czasem wrażenie, że mi się zawsze jakieś nawet nie do końca wyartykułowane moje um, potrzeby spełniają w tym zakresie zawodowym. I, i nawet nie do końca zdając sobie sprawę, trafiłem w miejsce, które faktycznie jest moim zdaniem w takiej czołówce no, wprowadzania w realny świat rozwiązań, które, które wydawały się, czy mogły się wydawać jeszcze niedawno zupełnym science fiction.
Ale jednocześnie jak się spotykamy i cię pytam, co słychać, to mówisz, zasuwam.
Myślę, że
<laughs> To jest...
tak, bo, bo szybkość tych zmian jest, jest no, no przeogromna. Tutaj różne takie zmiany, które się pojawiają na rynku. Już nie chcę wracać do kowida, bo to trochę ograny wątek, aczkolwiek no, no ważny, bo dotknął nas wszystkich bardzo mocno ostatnio, ale gdzieś ktoś bardzo fajnie to opisał, że to nas katapultowało w przyszłość w wielu, wielu obszarach, ale to katapultowanie, mam wrażenie, że, że dzieje się co chwila. Co chwila trafiamy na jakąś sprężynę, która nas wyrzuca do przodu i, i musimy wtedy w locie złapać kolejne narzędzia, kolejny kontekst i lądując już być do tego gotowym.
Ale właśnie wy szczególnie wyszukujecie nowe modele biznesu, kupujecie e-obuwie, o którym przypomnę też swego czasu.
Nie, nie, obuwie, obuwie już ładnych parę lat jest częścią, częścią grupy.
Tak, ale tam, tam znowu szalone projekty i Size Me, też powiedziałeś, może, może powiedzmy o tym projekcie chwilkę, bo to fascynujące.
No tak, ja, ja też nie chcę odbierać zasług kolegom z, z e-obuwia, którzy, którzy są dla grupy C C C takim centrum kompetencyjnym, takim startupem, w którym bardzo wiele nowych rzeczy się, się dzieje.
Nie próbujemy tego robić. <laughs>
Ale oczywiście to jest obopólna wymiana, więc tak jak powiedziałeś, no, projekt eSizeMe, czyli narzędzie, platforma, która pozwala z jednej strony bardzo precyzyjnie zwymiarować wszystkie nasze buty, które mamy w naszej ofercie, z drugiej strony dać klientom możliwość zmierzenia swoich własnych stóp i dzięki temu algorytmy potrafią dopasować te buty w sposób znacznie lepszy niż tylko poprzez podanie rozmiaru. No, jak wiemy, te rozmiary nie zawsze pasują, co producent, co model, to troszkę, troszkę mamy do czynienia z innym dopasowaniem, więc to jest coś, co jakby zmienia trochę sposób gry. Natomiast powiedziałeś też to, to, to jakby szukanie o tej drodze do, do klienta. To też jest odpowiedź na, na pewną potrzebę klienta. To nie jest tak, jak niektórzy wyobrażają sobie, że można wymyślić produkt i, i, i jak to się mówi po polskiemu out of blue, nagle on się pojawia i wszyscy zaczynają go pragnąć. Pragnienie jest moim <laughs> zdaniem wcześniej i to pragnienie polegało na tym, że Ludzie jak mówili o tym, dlaczego nie kupują w kanałach elektronicznych, to najczęściej mówili, że boją się tego, że, że to będzie niedopasowane. I, i nawet takie sposoby łagodzenia tego, tego progu wejścia poprzez to, że darmowy zwrot, bardzo łatwy logistycznie zwrot, one nie, nie, nie zmniejszały tego, tego oporu, więc to był sposób na to, żeby, żeby ten opór po prostu przełamać, żeby dać klientom poczucie komfortu, że od teraz, kiedy się zmierzyli, kupując tego buta mają niemal stuprocentową gwarancję, że ten but po prostu będzie pasował. Więc my adoptujemy to rozwiązanie teraz do wszystkich naszych kanałów, bo to jest dostępne również już w aplikacjach mobilnych. Na razie obuwie, ale na, na produkcję za chwilę wchodzi również do aplikacji C C C. Możliwość skanowania już nie za pomocą tego skanera stacjonarnego, który stoi w sklepie, ale za pomocą aplikacji mobilnej, która za pomocą fotografowania w odpowiedni sposób na kartce papieru pozwala tą stopę zwymiarować. Może nie tak precyzyjnie, ale ta precyzja jest wystarczająco dobra do tego, żeby to dopasowanie było również, również dobre.
Tak, Piotrze, mówiąc, że retail to miejsce fascynujących inwestycji, innowacji, to miałem na myśli właśnie tego typu, tego typu przedsięwzięcia, no bo oczywiście nadal jesteście aktywni handlowo, marketingowo we wszystkich brandach, które prowadzicie. Powiem Ci w zaufaniu, że ostatnio na spacerku już yy, mówiąc mojej żonie, że, która jest wierną klientką C C C, mówiąc o tym, o czym będziemy rozmawiać, ona powiedziała, ja i tak najbardziej kocham jesienne promocje w C C C, yy, bo planuję sobie zakup butów, więc takie normalne zachowania retailera też u Was oczywiście występują, ale natomiast jest masa innowacji. Po, powiedz trochę, Piotrze, co to oznacza dla technologii, dla informatyki, no bo jednak jesteśmy w kanale C I O Net Stand Up.
No, znowu odwołam się do, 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 do prezesa Grzymkowskiego, który gdzieś w jakimś wywiadzie ostatnio powiedział, że sklep przyszłości to będzie prezesa obuwia, tak, który powiedział, że sklep przyszłości będzie jak Disneyland.
Prezesa obuwia, prezesa obuwia.
I to od strony klienta oznacza szereg nowości. No, na początku lipca w Galerii Młociny otworzy się pierwszy sklep stacjonarny marki Modivo, gdzie będzie można zobaczyć no właśnie taki, taki, taki wgląd w przyszłość, jak ten, jak to, jak ten Disneyland i retailowy może wyglądać. Natomiast ja zawsze mówię, że te rollercoastery, diabelskie młyny i karuzele muszą stać na jakimś fundamencie. I tak naprawdę budowanie informatyki dla grupy kapitałowej retailowej to jest z jednej strony nieblokowanie tego, tego postępu, tych, tych właśnie pomysłów takich bardzo sexy, bardzo wychodzących do przodu i, i w linii z oczekiwaniami klientów, zaspokajające te potrzeby, ale gdzieś pod spodem musi być może nie tak sexy, może nie tak atrakcyjny, ale solidny kawał, idąc dalej tą analogią fundamentu betonu z dobrym zbrojeniem, dobrze osadzony, dający stabilną podstawę do tego, żeby później ten, ten rozwój, i to już nawet nie mówię w skali jednej spółki, tylko wszystkich spółek grupy kapitałowej z uwzględnieniem, wiem, wyświechtane słowo, ale synergii pewnych, czyli żeby nie dublować pewnych rozwiązań, żeby wykorzystywać tą siłę danych, jaką dzięki pracy grupy mamy, żeby to wszystko po prostu mogło zafunkcjonować. I to jest jakby największe wyzwanie. My jako C C C dokonaliśmy w ostatnich trzech latach bardzo dużych inwestycji właśnie te, w te fundamenty. Wymieniliśmy praktycznie wszystkie systemy te, te korowe. Nie chcę mówić system E R P, bo um, zawsze zaraz się dokładnie, ale to, to bardziej chodzi o to, że teraz tak można powiedzieć, że wybierając rozwiązania najlepsze w poszczególnych dziedzinach i składając je w jedną całość, uzyskuje się produkt, uzyskuje się środowisko, które pełni funkcję systemu E R P, ale nie składa się absolutnie z jednego produktu.
Bo jest ich kilka. Bo jest ich kilka.
Więc my mamy produkty zarówno Oracle'a, zarówno S A P-a, zarówno firmy P S I, Microsofta i, i szeregu, szeregu innych, które tworzą nam mozaikę wzajemnie ze sobą powiązanych, współpracujących rozwiązań, każde z nich adresujące inną potrzebę, inny fragment procesu biznesowego, a jednocześnie w stosunku do, do tych potrzeb biznesowych firmy, dających właśnie ten spójny pejzaż, spójny fundament funkcjonowania.
Czyli można by powiedzieć, że efektem tego pędzącego, można inaczej powiem, że gdy pędzi biznes, tak jak to wcześniej powiedziałeś, ma masę różnych pomysłów innowacyjnych, ty musisz być przygotowany z dość elastyczną architekturą systemów.
Oczywiście, no właśnie, no to jest największe wyzwanie, bo jak się często pyta, jaki powinien być dobry system, to on powinien być z jednej strony stabilny, z drugiej strony elastyczny.
I tu beton chyba nie jest dobrą analogią, tak mi się wydaje, zwłaszcza zbrojony.
Potrzeby biznesu, wiesz co, no nie, właśnie jeżeli on jest solidny, to dowolne wygibasy możesz na nim później wyczyniać, on się, on nie pęknie i się nie wzruszy, nie?
Okej. Czyli na tym betonie stawiasz troszkę mniejsze, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, skrzynki, palety?
No nie, no właśnie, wiesz, no jak już jedziemy tym, tym Disneylandem, no to wiesz, roller coaster, diabelski młyn i karuzela i wiesz, przeciążenia, fan i e, ogólny pisk publiczności jakby jest uwarunkowany tym, że to naprawdę się nie wyłamie, bo wtedy pisk zabawy zamienia się, wiesz, w pisk zupełnie czego innego.
Rozumiem.
Już nie mówię o...
Ale rozumiem, że jak nie piszczą, to w tym miejscu demontujesz i wstawiasz szybko nowy roller coaster.
Nie no, ale tu wiesz, tu nie ma miejsca na pomyłki. Tutaj jest tak, że wiesz, pomyłki mogą być bardzo kosztowne, w związku z czym te, te, wiesz, te rzeczy, które wystawiamy do klienta, one muszą być naprawdę dobrze osadzone. Tutaj no, nie chcę tutaj posługiwać się nazwami innych retailerów, ale słyszeliśmy o promocjach, które zrujnowały w jakiś sposób inne firmy. I to jest jeden, jeden błąd na fundamencie tak naprawdę.
No tak, teraz się mówi o dynamicznym pricingu, wszyscy tego próbujecie się do tego zbliżać, nie wiem, stosujecie. Też tu mieliśmy rozmowę z, z prezesem Blicharskim z Żabki, parę innych przykładów też pokazywaliśmy. No, fascynujące znowu, elastyczne, ale też ryzykowne, no bo wystarczy się gdzieś tam machnąć i
My jeszcze nie robimy aż tak dynamicznie tego procesu, natomiast wspieramy go dość zaawansowaną analityką predykcyjną, która bazując na, na szeregu parametrów dotyczących właśnie historii i aktualnej sytuacji sprzedażowej podpowiada nam, jak kształtować tą cenę, jak kształtować ten proces zatowarowania sklepu, żeby to, co tam jest i cena tego była no, adekwatna do, do oczekiwań klienta. Także to jest, tak, robimy to, ale też na, na, na tym poziomie, który jest adekwatny może do tej branży, w której, w której jesteśmy, czyli już powiedzmy nie buty, tylko coraz bardziej może troszkę fashion.
fashion. No dobrze, będziemy obserwować. Piotr, ja jak wrócę do Warszawy, to kiedy te Młociny startują?
Młociny na przełomie czerwca i lipca.
Okej. Jeszcze, <laughs> jeszcze będę w Warszawie, jadę na Młociny. Zresztą od dłuższego czasu odkładam tą, wiesz, wizytę w kolejnym warszawskim molu. Wypada, prawda, pojechać. Tym razem będę miał, tak jak kiedyś odwiedziłem Magnolię we Wrocławiu dzięki tobie, bo pokazywałeś sklepy obuwia, tak teraz pojadę do, yy, przypomnij nazwę brandu?
Modivo.
Do Modivo. Super.
Ja mogę Ci od razu jakby pokazać.
Yy, no, zaczyna się. Nie wiem, czy wszyscy, no, nikt nie wie z naszych słuchaczy, ale czy oglądaczy, ale Piotr jest bardzo silnym heavy userem Zooma i ciekawe jest to firma, która używa Zooma komercyjnie i wcale nie ma z tym problemu na poziomie bezpieczeństwa. Domyślam się, Piotr, że jakiś background chcesz puścić na koniec.
To, to nie, to background mogę, mogę puścić.
Natomiast chciałem pokazać ten kolejny otwarty niedawno sklep e-obuwie, kolejny stacjonarny sklep e-obuwie. No, albo, albo nie wiem, fragment kolekcji Gino Rossi.
No tak, Piotrze, no jak tu, jak tu nie być zadowolony z tej roboty, którą się ma?
No tak, no tak.
Powiem tak, Piotr, wcześniej pracowałeś w K G H M-ie, duża zmiana, duża, duża zmiana na rzecz właśnie retail'u i, i, i myślę takiej szybkości zmian. Piotr, strasznie mi się podobał, kończy nam się czas, yy, strasznie mi się spodobał ten, musimy napisać na ten temat artykuł, ten pomysł pokazania dynamicznej firmy przez przykład yy, wesołego miasteczka z silnym betonowym fundamentem i piszczącymi klientami na rollercoasterach. Ja po prostu dzisiaj, dzisiaj będę cały dzień o tym myślał.
No to widzisz, takie, takie porównania, takie porównania ad hoc najlepiej wychodzą tak naprawdę, nie?
Ja uważam, że jest doskonałe. Uruchomimy zaraz wszystkie moce kontentowe C E O Netu, żeby, żeby przelać to, nie wiem, na papier, na jakiś kanał elektroniczny. Piotrze, wielkie dzięki. Ja lecę do Modivo na początku lipca. Ty pewnie za chwilę odpalasz i lecisz do Polkowic, do, do swojego biura. Czy dzisiaj nie?
Dzisiaj, dzisiaj zdalnie, ten, tak jak mówiłem, jeden, jedna z katapult, która, która nas wyniosła w przyszłość, to jest właśnie ta, która sprawiła, że, że praca zdalna, pomimo tego, że byliśmy do niej technologicznie gotowi, to mentalnie może trochę, trochę przyspieszyło te zmiany. Także dzisiaj z, z tłem C C C, ale w, w swoim pokoju we Wrocławiu.
Piotrze, miłego dnia w takim razie Ci życzę. Wielkie dzięki za tą rozmowę i wracam do Ciebie niedługo z tematem rollercoastera.
Dzięki, Bartku, do zobaczenia.
Miłego, miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.